Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Marta z Drop of Sunshine i zapraszam Was na moją inspirację dla Craft O`Clock. My friends, today we're gonna be creating an inspiration for the Craft O`Clock. Przede mną jest najnowsza kolekcja, którą już sobie powycinałam. Stworzyłam też kilka kwiatków, takich gwiazd betlejemskich, które powycinałam z bloczków moodowych i pokryłam przezroczystym proszkiem do embossingu. My friends, I've already prepared myself all these elements. I've also created some flower poinsettias, which I cut from the mood papers, which you could see in a second ago, and I covered them up with the clear embossing powder. I also have some chipboard shapes and this window, this beautiful window frame, which is from Extras to Cut from the older mixed media release. You will have all the elements down below in the description area, so you can check it out. Oprócz tego mam jeszcze przygotowane tekturki, gotową bazę, zobaczcie sobie, i takie okienko, które pochodzi już z takich starszych dodatków z mix mediowej kolekcji. Wszystkie one macie tutaj, wszystko to, z czego dzisiaj korzystałam, macie wypisane w opisie, więc zajrzyjcie sobie i tam możecie wszystko sprawdzić. Baza do mojej kartki jest 20 na 20 cm, w zasadzie to 8 na 8 cali tak naprawdę. Zrobiłam ją odrobinkę większą, tak żeby mi właśnie pasowała do tego papierka brązowego, który pochodzi z brązowego mooda, ponieważ chciałam mieć odrobinkę takiej ramki, która pasowałaby właśnie do tego drewienka, do koloru tego drewienka z okna. My friends, I am using 8x8 card base, and now I also grabbed the brown piece of the cardstock to have this frame around this lighter color piece, so it will be matching the window perfectly. Żeby moje okienko wyglądało bardziej realistycznie, korzystam sobie tutaj z kawałka takiej foliki acetonowej, którą przyklejam właśnie do tego mojego okienka. Zanim jeszcze to zrobię, to dodatkowym krokiem było odrobinka brązowego tuszu, kochani, na te wszystkie wycinane elementy tego okienka, po to właśnie, żeby tego białego nie było znać i to drewno wyglądało bardziej realistycznie. My friends, I've used a piece of the acetate to glue it on the back side of the window, but before I did that, I took a brown color ink just to help to get rid of the white edges in this little square areas which I was cutting out from the window.
Następnie pomyślałam, że samo okienko na takiej dużej kartce nie zapełni mi tyle przestrzeni, ile bym chciała, i od razu pomyślałam, że przydałoby się coś jeszcze i pomysł przyszedł mi do głowy na takie właśnie świąteczne sanie. Nie mam żadnego wykrojnika, ani też żadnej tekturki takiej, która by mi pasowała rozmiarem, więc postanowiłam, żeby stworzyć sobie coś takiego samemu. Jest to bardzo proste, zachęcam Was, żebyście popróbowali. Naprawdę dużo rzeczy można sobie tak właśnie dorobić w ten sposób. Lubię pracować właśnie z taką tekturą introligatorską, dlatego że po wycięciu macie taki efekt właśnie tekturkowy. My friend, after I prepare myself this window, I thought I will need some extra elements. The idea came to my head to create this slate, but I didn't have any chipboard, any elements or die cut which would be matching with the size. So I took a piece of the cardboard and I've just pencil marked it, and now I'm cutting around it. It's very, very easy, and many occasions we tend to rush to the shop to buy all these fancy dies and all the equipment, but the reality is that many things you can actually achieve yourself. Just draw it on a piece of the cardboard and cut it out, and you will be surprised how good they're gonna be look like. Wycinam sobie dokładnie tą moją tekturkę. Korzystam tutaj z takich Tim Holtzowych nożyczek, które już mam bodajże 8 albo 7 lat, na pewno bardzo, bardzo długo je mam i muszę Wam powiedzieć, że polecam. To są nożyczki do ciężkiej pracy. One nigdy mnie nie zawiodły i naprawdę bardzo, bardzo jestem zadowolona. Każdy drucik, każdą właśnie taką tekturkę, mocniejszą rzecz, którą trzeba wyciąć, to one tną po prostu jak przez masło. Tutaj wycinam sobie kawałek tego brązowego papierka, bo ma fajne takie deskowanie, które wydaje mi się, że będzie właśnie pasowało tutaj do tych sani, a dodatkowo po przyklejeniu frontowego panelu na tą kartkę nikt nie zauważy, że tam kawałeczka brakuje. I to jest dobry sposób, kochani, żebyście zaoszczędzili swoje papierki i zamiast korzystać z kolejnego papierka, z nowego bloczka, to można sobie tam pewne elementy pod spodem właśnie powycinać. For my slate, I've decided to cover them up with this brown color paper and I've cut it out in the center, so that way I will stretch my paper without using any extra additional piece. No one will ever see once I glue the front panel on top of that, and this way I have this beautiful wooden pattern on my slate, and I just think it's looking amazing.
Now for the bottom part of it, I've decided to give it a little bit like more metallic look, and for that I will be using some embossing powders. Na podstawkę, ojejku, nie wiem, jak to się nazywa, te pręciki od tych sań, <laughs> ale no wiecie, o co chodzi, kochani. Na tą podstawę postanowiłam wykorzystać proszki do embossingu, ponieważ chcę, żeby te nóżki od tych sań miały taki właśnie metaliczny wygląd. I to, co lubię robić, żeby uzyskać taki efekt, to korzystam sobie z dwóch proszków do embossingu. Pierwszą warstwę kładę taką złotą, natomiast na drugą warstwę korzystam z takiej metody jakby troszeczkę pomieszania tych proszków i najpierw delikatnie gdzieniegdzie posypuję takim proszkiem w kolorze rose gold, a potem jeszcze dokładam dodatkowo takiego właśnie gruboziarnistego złotego proszku. I kiedy one oba stopią się nam razem, to tworzą właśnie taki fajny metaliczny wygląd. For my this base top of the slate, I've decided to use two color of the embossing powders. I'm using the gold chunky embossing powder and then the rose gold one. And once they both melt together, they create this beautiful metallic look, and it's uneven and it's just much more realistic than just using a plain gold embossing powder. Now, to cover up all the imperfection, I am just taking my scissors and I'm just going all over the edge, and then I will use the brown ink to just cover up this light area. Aby tutaj ukryć wszystkie niedoskonałości, objechałam sobie te brzegi nożyczkami i teraz dodatkowo jeszcze korzystam sobie z takiej małej gąbeczki, z takiego małego dauberka i objeżdżam sobie te wszystkie brzegi brązowym tuszem i ten Distress Oxide, który tutaj mam, on był troszeczkę za jasny, więc korzystałam sobie z ciemniejszego kolorku. Akurat tutaj złapał mi się ten Memento tuszek i po prostu pozbywam się tych wszystkich jasnych elementów. So once I use a brown ink all over my edges, my slate are ready, and look on that, my friends, it's already looking so nice, and I just cannot wait to start dressing it up. Now, to achieve this little teeny tiny frame, I'm just cutting around this lighter piece, and I am cutting it from all four sides because it has a little bit wash up effect towards the edges, and I want it to be even. Przycinam sobie ten frontowy papierek i kochani, on ma troszeczkę takie wybielenia bliżej właśnie brzegu, dlatego też wycinam go ze wszystkich czterech stron, ponieważ chcę, żeby to pobielenie było równe, żeby nie było tak, że przetnę dwie strony, a dwa kolejne brzegi będą bardziej wybielone. Dlatego właśnie korzystam ze wszystkich czterech stron. I tutaj pokażę Wam ciekawy patent, jak bez folderu do embossingu zrobić sobie taką fakturę drewienka. My friends, I will show you very, very quick tip how you can achieve the wood pattern texture without having any embossing folder. I do have a few embossing folders which have this wood grain effect, but nothing as big to actually fit this paper. Ja co prawda mam foldery do embossingu, które mają taką teksturę drewienka, ale żaden z nich nie jest na tyle duży, aby mógł tą moją kartkę pomieścić. Zaczynam sobie od tworzenia linii do bigowania co mniej więcej pół cala, a jeśli macie centymetrową tablicę, to zróbcie sobie co centymetr, co półtora. I kiedy już mam zrobione te linie od góry do dołu, to biorę kolejne, przesuwam sobie tą kartkę i robię kolejne takie małe bigowanie, już tym razem nie po całości, ale drobne kreseczki tu i ówdzie. Możecie sobie zobaczyć, jak przewracam tą kartkę po drugiej stronie, jak ten wzór wygląda. My friends, what I did, I score every half an inch, creating a full line from top to bottom, and then once I have them done, I am going in between and fill up the spaces with creating a little lines, like just, short, quick lines here and there. And you can see once I turn my paper on the back side, it's create this faux wood grain effect, and I absolutely love it. I love it, and it's just amazing things which adding a instant texture to your paper, and it will create this beautiful look. I jak już mam ten papierek gotowy, to biorę sobie kawałek tutaj dwustronnej taśmy klejącej i podkleję go do tego większego brązowego kawałka, który sobie naszykowałam wcześniej. So once this piece is ready, I am just taking double-sided tape and I am adhering it on the top of this brown piece I've already prepared earlier. And as you can see, no one will see this piece missing inside, and that way I save a bit of my paper. I jak możecie zauważyć, nie będzie widać właśnie, że te saneczki są wycięte w środku i w ten sposób zaoszczędziłam trochę tego papierka i nie musiałam właśnie sięgać po nowy bloczek. I zobaczcie, jak fajnie ta cienka rameczka się nam prezentuje i naprawdę podoba mi się ten efekt właśnie tego drewienka tutaj. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. I sprawdzam sobie jeszcze, jak to wygląda na mojej bazie, czy wszystko się zgadza i od razu przyklejam sobie właśnie na płasko również na tą moją bazę. So my friends, I've just glued front panel to this backing frame and then I am attaching it to the 8x8 card base, which I've just created myself earlier on as well. And here I am adding a drop of the liquid glue on the corners, and that way I am able to shift my paper teeny tiny bit to make sure everything is glued nice and even. Kochani, jak możecie zauważyć, kiedy przyklejam sobie takie właśnie podkładki, elementy do bazy, zawsze nakładę dodatkowo jeszcze kropelkę kleju na rogi mojej karteczki i w ten sposób mogę sobie tą karteczkę delikatnie przesunąć, żeby upewnić się, że jest prosto. Niestety bardzo lubię korzystać z dwustronnej taśmy klejącej, bo ona bardzo pięknie przykleja te brzegi wszyściutko, idealnie. Natomiast no, nie można tej karteczki przesunąć, jakby jak się przytknie ją do papieru, to czasami może być troszeczkę krzywo, dlatego lubię sobie właśnie w ten sposób ułatwiać za pomocą takiego kleju PVA. To jest zwykły taki szkolny biały klej i naprawdę daje on taką odrobinkę poślizgu, żebyście mogli sobie równiutko wszystko przykleić. Teraz przyklejam moje okienko do papieru, ale żeby nadać, żeby to nie było tak płasko, korzystam sobie z takiej dwustronnej gąbeczki dystansowej po to, żeby nadać troszeczkę tej przestrzeni. Zobaczcie, dzięki temu ma się wrażenie, że ta choinka znajduje się gdzieś tam w głębi pokoju, bo to okienko jest troszeczkę wysunięte do przodu. My friends, I am using double-sided foam tape to actually create this dimension in my window. So when you look it through, you've got this feeling that there is some dimensional perspective inside. And that's why I'm using this double-sided foam tape. And I've made sure I have it positioned right on the paper before I glue it. And now you can see once I put my slide inside, it's just looking perfectly already. I zobaczcie, teraz dokładam sobie te saneczki i na sanki muszę dodać troszeczkę więcej tej gąbki. Ja sobie tutaj cztero bądź pięciokrotnie chyba nawet złożyłam tą gąbkę po to, żeby mieć takie naprawdę duże podbicie. Ta gąbeczka ma 1 milimetr grubości i chcę, żeby te saneczki troszeczkę odstawały, bo po pierwsze, żeby również nadać im takiej perspektywy, a po drugie, żeby łatwiej mi było później te sanki wypełnić tymi wszystkimi dodatkami i elementami, które sobie zaplanowałam. My friends, I am folding this foam tape 5 times so I could create a really, really bulky like dimension. This way I am creating additional perspective that the slides are way in front of the window, and it will also help me out to fill up all the elements inside later on.
And here I am adding additional extra pieces of the foam just to raise it up the window a little bit, so it's not going to be laying as flat. It will get the dimension, a little bit more dimension. And once I'm happy, I will add some glue to the back and just glue it down to my card. I jak już sobie te wszystkie elementy tak ułożyłam, dodałam odpowiednią ilość tej gąbeczki i podoba mi się to, przykleję je i zacznę sobie wypełniać tą moją kompozycję, czyli zaraz przejdziemy do tego, co lubię najbardziej i myślę, że wszyscy to lubimy, że to jest ten moment naszej pracy, kiedy naprawdę zaczyna być widoczny ten efekt, kiedy pojawiają się te wszystkie cudne dodatki, a muszę Wam powiedzieć, że przy tej świątecznej kolekcji dodatki są rewelacyjne. Wszystkie te kwiatusie, te elementy, nawet nie udało mi się tutaj wszystkiego zmieścić, tego jest tak dużo. Nowe świąteczne bloczki, naprawdę tam jest mnóstwo i te kubeczki z gorącą czekoladą i ciasta, no wszystko jest przepyszne, aromatyczne i aż mi było szkoda, że nie wszystko mogę tam właśnie wepchnąć. I dodatkowo jeszcze jedna rzecz, którą lubię robić, to przy wypychaniu takich dużych kompozycji zawsze dodaję sobie troszeczkę sianka florystycznego, bo ono zapewnia też dodatkowy taki, wiecie, trochę rustykalny wygląd, ale też i ułatwia układać tą kompozycję. My friends, I also add a little bit of the florist sisal to help me out to fill up the composition, and it also gives this beautiful rustical vibe. And here you can see how beautiful these elements are. I just absolutely love them. And the Craft O`Clock, actually, I didn't show you that in the first place, but for their new collection release, they have the full block, which is 12 pages of elements to cut. The block is in size 6 by 12 inches. It's quite long strips, and they are just filled. There's a hundred on top of the hundreds of the elements in this block. So check out the description down below. And if you're curious to see, I was creating the video with unpacking all the design team pack, and you could see in more detail. If you just go over my channel, you can see how they beautifully look like, all these elements and what's inside as well. Now I'm filling up the gaps. I'm just using the hot glue, and basically there is no more like construction going on on this card. It's just filling up the gaps and just building up the composition. Jak możecie zauważyć, to jeszcze nie przykleiłam sobie tych saneczek.
Po to, żeby łatwiej mi było powklejać te wszystkie elementy, ja sobie je dokładam, natomiast zostawiłam je luzem. I teraz bardzo fajna rzecz, w tym roku do świątecznej kolekcji Craft O'Clocka sklep CraftUla wypuścił serię takich właśnie tekturek, które idealnie pasują tutaj obrazkami do tej naszej kolekcji. Więc coś naprawdę superowego, fajnego. Wszystkie informacje macie tutaj w opisie i świetnie mi się z nimi pracowało i na pewno jeszcze wiele, wiele prac właśnie z tych tekturek u mnie powstanie. I zobaczcie, jak pięknie te dodatki wyglądają. Te zielone listeczki, kwiatuszki, wszystko pięknie tutaj nam się komponuje w tych saniach. Ja celowo właśnie jeszcze je zostawiłam luzem i zaraz jak już mniej więcej ta kompozycja będzie wypełniona, to sobie te saneczki na końcu dokleję. Dokładam jeszcze troszeczkę w lewym górnym rogu po to, żeby nie było tak łyso. Też sobie coś tam przykładam i doklejam. Wszystko przy pomocy kleju na gorąco, szybciutko, bardzo szybko właśnie w ten sposób lubię przyklejać elementy. I kiedyś bawiłam się jeszcze jakiś czas temu, układałam sobie najpierw wszystko, wiecie, na sucho, później zdejmowałam, zabierałam się za przyklejenie, a i tak koniec końców zawsze inaczej wychodziła ta kompozycja, nigdy nie udało się tak do końca przykleić, jakby się chciało, więc już zrezygnowałam z tego, już tak nie robię. Teraz po prostu dokładam, sprawdzam, czy mi się podoba i przyklejam od razu i zobaczcie, teraz doklejam saneczki i już prawie całość jest gotowa. My friends, I've left the gluing the slate till the last, because that way I was able to fill up my composition a little bit easier, and once I was happy with it, then I attach my slate. I am adding some couple of the flowers. I also did a little bit composition on the left upper corner, just so I could have this nice movement, and it's not gonna be only heavy condense on the one corner. This is a great idea to keep your card balance, so it's gonna be look nice and neat, and it's not gonna be just all jam packed in one place. Finally, I have this Christmas chipboard sentiments, which I will be also adding to my card, and they also add some additional extra dimension, and they are really nice decorative elements to add to your project. Na koniec jeszcze wybieram sobie kilka napisów, to są świąteczne tekturki z tymi napisami i też bardzo lubię właśnie, jak one dodatkowo nadają takiej objętości pracy, są takim super fajnym elementem ozdobnym.
Tak naprawdę, więc super mi się z nimi pracuje i Craft O' Clock ma naprawdę bardzo dużą gamę tych napisków na wszystkie okazje, nie tylko świąteczne, ale i urodzinowe, na chrzciny, na komunię. Co potrzebujecie, to w tych tekturkach, w tych napisach możecie znaleźć. Moje ulubione oczywiście to są wszystkie te pozytywne, takie wiecie, motywujące napiski i bardzo, bardzo lubię z nich korzystać i właśnie robić takie super fajne, pozytywne karteczki. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, jeśli patrzycie, które napisy najbardziej lubicie dodawać na kartki, to bardzo chciałabym właśnie to zobaczyć. My friends, as I was talking about these sentiments, my favorite one to add on the cards are all these like positive, good vibe, motivational quotes. And let me know if you're watching, let me know in a comment what type of the sentiments you are prefer to adding your card and what is the most used one, what is your favorite one. Lastly, to add this really cool winter vibe, I am using this texture paste, which will help me out to create this sense of a snow lying on the windowsill. And as you can see, there is lots of a different product, which is like a snow textures and things like that. I did had one, I must tell you, but I had one from last year, but it's totally dry. So I just used this sand textured texture paste, and that will just be good as fine. I na koniec jeszcze odrobinka śniegu, który wykonałam sobie z pasty teksturalnej. To jest taka piaskowa pasta teksturalna. Miałam kiedyś taki właśnie podobny produkt, który się nazywa Snow Paste i jest takim właśnie sztucznym śniegiem, taką pastą, która przypomina sztuczny śnieg, ale się zeschło. Ale muszę Wam powiedzieć, że ta piaskowa taka pasta też się fajnie sprawdza. Za pomocą pędzelka sobie tak troszkę nakładam tu i ówdzie, żeby właśnie takie wrażenie śniegu stworzyć. Troszkę sobie pomiziam na saneczkach, na kwiatusiach i wydaje mi się, że ten element po prostu dopełnia całości kompozycji. Zaraz sobie zobaczycie wszystko na zdjęciach końcowych na przybliżeniu i wydaje mi się, że super świetnie właśnie z tą pastą ta zimowa kompozycja tutaj wygląda. My friends, you will see in a second how it's all turned out on a close-up look photos. I hope you enjoy it. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this inspiration and this card tutorial. Wishing you all the best, stay blessed and to see you next time. Kochani, dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Mam nadzieję, że karteczka Wam się spodobała. Ściskam Was bardzo serdecznie i do następnego. Pa, pa!